Dbają o nasze bezpieczeństwo, podtrzymują porządek prawny, a dwudziestego czwartego lipca obchodzą swoje święto. Tradycyjnie już wąbrzeska jednostka policji wraz z przedstawicielami lokalnych władz spotkała się w sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego, aby w uroczysty sposób uczcić sto piątą rocznicę powstania polskiej policji.
Święto Policji jest szczególną okazją, żeby podkreślić, jak trudna i jak ważna jest służba każdego policjanta.
Przypadająca na dzień dwudziestego czwartego lipca, co prawda, jednak wiadomo, ze względów technicznych, organizacyjnych w każdej komendzie odbywa się to innego dnia. W tym roku czternastu z naszych funkcjonariuszy zostało mianowanych na wyższe stopnie służbowe rozkazami komendanta wojewódzkiego, komendanta powiatowego. Ponadto dwóch naszych funkcjonariuszy, w tym również pan komendant, odznaczonych zostało medalami za zasługi dla obronności kraju oraz jeden z nich za długoletnią służbę.
Święto Policji to nie tylko dzień nominacji, odznaczeń i awansów na wyższe stopnie służbowe. Jest to przede wszystkim okazja, aby podziękować funkcjonariuszom, którzy nieraz poświęcają czas, który mogliby spędzić wśród bliskich.
Chcielibyśmy te weekendy spędzać ze swoimi rodzinami, ale często jest tak, że policjanci całą dobę pełnią te służby na rzecz mieszkańców naszego powiatu, więc jest to, myślę, wyjątkowa okazja do tego, żeby im podziękować za poświęcony czas, za wkład w, no, w nasze wspólne bezpieczeństwo, a jednocześnie podziękować ich rodzinom, które no, po prostu wspierają, są wyrozumiałe i wiedzą, że to jest dla naszego wspólnego dobra.
Obchody te były również dla wielu funkcjonariuszy okazją do refleksji, bo to właśnie z poczucia sprawiedliwości i chęci pomocy drugiemu człowiekowi wywodzi się ich służba w policji.
Sama chęć zostania funkcjonariuszem policji w moim osobistym mniemaniu nie polega raczej na tym, że skończymy specjalną szkołę, mamy jakieś specjalne kwalifikacje. To jest poczucie, to jest misja, to jest chęć niesienia pomocy innym osobom, więc tutaj myślę, to jest szczególną predyspozycją do tego, aby jednak ten policyjny mundur założyć i jednak poświęcić siebie, poświęcić część swojego życia tylko i wyłącznie po to, żeby pomagać innym.
Wszystkim policjantom dziękujemy za ich starania w utrzymaniu bezpieczeństwa na terenie naszego miasta oraz mamy nadzieję, że nasz region pozostanie jednym z najbezpieczniejszych w województwie.